Siemanko wam wszystkim, z tej strony BKmillol i zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Pokemon White. Dokładnie tak. No i wreszcie pójdziemy do tego lasu. Miałem to zrobić już w poprzednim odcinku, ale zrobię to w tym odcinku, ale już nie przedłużam i ruszam. A tutaj czeka na mnie Berg. Co ma do powiedzenia? Więc widzisz, są dwa wyjścia z Pinwheel Forest. Droga, która idzie do przodu i która jest między drzewami. A, czyli ja mam pójść po prostu bardziej w dzicz, pójść między drzewa. No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze. W sensie, no nie wiem, czy bardzo dobrze, bo będą dzikie Pokemony, ale specjalnie na tę okazję przed odcinkiem kupiłem sobie Repele. Tutaj będzie podwójna walka z tego, co widzę. Więc wezmę na drugie miejsce... Na drugie powiedziałem. O tak o. O tak o zrobimy. I będzie spoko, myślę. Zacznę już tą walkę. Okej, lecimy dalej. Ktoś tutaj z Teamu Plazma już na nas czeka oczywiście. I chce oczywiście z nami walczyć. Więc zawalczmy, no. Okej, walka zakończona. Aha, czyli on nie ma tej czaszki Dragonite'a, no cóż, można by się tego spodziewać, że uciekli dalej. I to jest ten moment, w którym załączam Repela. To jest właśnie ten moment idealny, gdzie są Repele. Czekajcie, na pewno nie tutaj. Nie. Tu są Repele. Jak widzicie, kupiłem ich 20. I z Repelami to my możemy biegać. I szukać przedmiotów. No właśnie, włączę sobie Dowsing Machine. I oczywiście ktoś z Teamu Plazma mnie zatrzyma perfidnie. Czy szukasz czegoś? No oczywiście, że szukam, no. W sensie, no głównie to bardziej chcę dostać się do następnego miasta, a nie pomóc Lenorze odnaleźć tą czaszkę Dragonite'a, ale i tak pomagam. Wcale to nie jest tak, że to wszystko przy okazji jest. Wcale tak nie jest.
Okej. Ale ja tu szukam zaraz przedmiotu. A on jest tam, no okej. To najpierw pójdę po ten przedmiot, który się kryje tutaj. Big Root. To do sprzedania. Gdzie ja lecę, lecę. Dobra, lecimy teraz tutaj. Bo tam gdzieś jest przedmiot. Jest i Super Potion. A tam się po prostu dalej idzie chyba. Skończył się Repel. Szkoda, że w tej generacji, w sumie to nie wiem, czy w ogóle w jakiejkolwiek generacji, jak się skończy Repel, to proponuję włączyć następnego. To nie wiem, czy to nie tylko w hakach, ale powinno to być w każdej grze Pokémon, no. Powinno być, to jest pewne. A co? No kurczę. Co my tutaj mamy? Tiny Mushroom, również do sprzedania. Mały grzybek. Nie wiem, czemu chcą takie rzeczy w sklepie. O, tu jest chyba kamień do ewolucji Eevee w Leafeona. Dobrze mówię? Czy źle? Nie wiem. O, Pokémon Ranger. A patrolujesz Las Pinwheel dniem i nocą, to czemu nie złapałeś Teamu Plazma? Przecież widać, że to kryminaliści i coś ukradli. No to nieźle patrolujesz. Wysyła on Herdiera, a ja swojego Herdiera znowu zapomniałem zmienić. Bo już jest poziom wyższy od Drillbura. Aczkolwiek Herdier na pewno sobie fajnie poradzi z innym Herdierem, więc... No. O, daje nam Chestoberry. A ja tymczasem zrobiłem fail. Nie wiem, jak mój Herdier przegrał z Herdierem na niższym poziomie. Ale wydaje mi się, że tu coś dziwnego się stało. Dobrze, mamy Revive'a. Jednego. I jeszcze Super Potion.
Okej. No i jeszcze zmienię pierwszego Poxa na Drillbura. Dobra, więc ruszajmy w drogę dalej. I tutaj już trener. Dobra, idziemy. Im głębiej w las, tym więcej drzew. Oczywiście. A tutaj z krzaków wyskakują trenerzy. Oczywiście. Mnie to atakujecie, a pewnie Teamu Plazma nie zaatakowaliście. Oczywiście. Świetnie, świetnie. Okej, i dostajemy znowu Chestoberry. To jest jagódka na paraliż, leczy paraliż. Dobra. No i cały czas wyłączam to Dowsing Machine, no ale trzeba zmieniać Pokemony. Teraz Dewott, nasz starter, sobie potrenuje. Ale tu mamy jakiś przedmiot. A jest nim antidote. Oczywiście, że tak. Skończył się Repel, ale na razie nie widzę żadnej trawy. Już widzę. <laughs> Więc trzeba użyć Repela. Jezu, jeszcze mnie atakują. No po prostu, ja nie wiem, no. Już jestem zmęczony tymi walkami. Jeszcze w dzisiejszym odcinku lasu nie przejdę. To będzie dopiero beka. No bo już w poprzednim miałem <laughs> przejść las. <laughs> Okej, dostaliśmy tym razem Pechaberry, czyli na truciznę, jagódkę. Więc się cieszę, nie chciałem do ciebie znowu zagadać. Teraz gdzie jest ukryty item? Tutaj.
Znowu Tiny Mushroom. Grzybki zbieramy. Grzybki halucynki. Dokładnie tak, bo co można fajnego znaleźć w lesie? Na górę się wspinamy, fajnie. No i Team Plasma. A więc dotarłeś aż tutaj. No oczywiście, że dotarłem aż tutaj, co ty myślałeś? Ja dzisiaj chcę cały las przejść. Tak, jestem tutaj, żeby kupić czas, okej. No nie dziwię się, jak im się uda uciec, jak ja się wlokę tak przez ten las. I zbieram sobie przedmiociki. Ja wam mówię, z któregoś z tych trzech krzaków musi wyskoczyć trener. A mówiłem. <laughs> Pięknie. Pewnie teraz będzie miał Panseara, bo poprzedni mieli Pansage'a i Panpoura. Jak nie będzie miał Panseara, to coś mi się powaliło. Ale raczej będzie miał. Tak, ma Panseara. Więc tak jak tamci. Dewott poziom 22. Bardzo fajnie, że nasz starter tutaj leveluje. Co tym razem dostaniemy od Rangera? Pecha Berry, aha. Okej, znowu Pecha Berry, czyli od trucizny. Jagódki. W ogóle jak będę miał więcej subów, to prawdopodobnie zrobię również różne, prawda, tier listy związane z Pokemonami. Czyli tier lista Pokemonów pierwszej generacji, czy coś takiego. No i ogólnie ze wszystkimi generacjami bym tak robił. Czekajcie, wait a minute. A, dobra, głupi jestem. Klikałem zły przycisk i się dziwiłem, że nie działa. Jestem mistrzem. Oczywiście nie tutaj. Lecimy do Repela kolejnego. I okej, możemy sobie znowu włączyć Dowsing Machine.
Tutaj jakieś bajorko widzę. Ale tutaj mamy przedmiot, więc co tutaj się kieruje? O, TM86 Grass Knot. I ten atak działa tak, z tego co pamiętam. Jest oczywiście trawiasty i zadaje większe obrażenia, jeśli przeciwnik jest ciężki. Im cięższy przeciwnik, tym większe obrażenia, mi się wydaje. To na Snorlaxa byłyby bardzo duże obrażenia na przykład. Kurczę, w którą stronę teraz mam się kierować? Czekajcie, tędy nie, tędy można zeskoczyć w tamtą stronę. Czemu spotkał mnie dziki Pokémon? Przecież mam Repela. A, chyba jak jest... A, właśnie, Audino. Ma wyższy poziom ode mnie? Nie. A to nie wiem dlaczego. Może po prostu kiedy są takie silniejsze dzikie Pokémony, czy może Audino jak się trafiają, to nawet Repel na nie nie działa. Ale Audino to jest dobra do ekspienia. Więc załatwię. No co jest? No ta Audino uderzyła mnie 5 razy double slapem, w tym 2 razy skryta. Ta gra naprawdę zaczyna być przeciwko mnie. Ja się nie zgadzam, ja protestuję. Nasłała na mnie tego Audino, który nawet nie zwraca uwagi na to, że włączyłem sobie Repela. I atakuje, bo czemu nie? A ja sobie postanowiłem zawalczyć, ale patrzcie, ile expa! Prawie kolejny poziom. Ja sobie uleczę Dewota. Bardzo ucierpiał w tej walce z Audino. No RNG mi nie sprzyja. W walkach Pokémon tutaj nie ma co inaczej sądzić. A na pierwszego sobie weźmiemy Herdiera. Okej, tu się trzeba kierować dalej. Ja nie wiedziałem, gdzie się trzeba kierować dalej. Ripple znowu wszedł, więc sobie od razu znowu załączę. Oczywiście, lecimy.
Kolejny gościu z Teamu Plazma. Bo czemu by nie? Może to on ma głowę... Znaczy głowę, co z tą głową? No czaszkę Dragonite'a. Dowiemy się. Okej, pokonany kolejny gościu, oczywiście z Teamu Plazma. O, i on miał czaszkę. I udało nam się. Nasza misja zdobycia czaszki jest zakończona. Mam nadzieję, że teraz nie będę musiał się wracać do miasta. Bo wtedy na pewno ten... A, to kto? Gorm. Gorm z siedmiu mędrców. Jeden z siedmiu mędrców. Aha. Rozmawiają o jakimś legendarnym Pokemonie, którego chcą użyć do uwolnienia Pokemonów, ale tutaj wchodzi Berg i Lenora jeszcze. Ekipa cała. Okej, dobrze. Okej, nie chce mi się tego wszystkiego tłumaczyć i czytać. Niech sobie tam gada, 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 gada. Wiem, że jest Teamu Plazma, ale tam siedmiu mędrców nie słuchamy <laughs> i zwykłych grantów. Myślę, że najważniejsze, żeby czytać kwestię Ena i Getsisa. <laughs> Okej, czyli Berg będzie wracał z powrotem. Wracał z powrotem. Co to za stwierdzenie? Wracał to wiadomo, że z powrotem. <laughs> Co? I chyba nie wiem, żeby jeszcze wyjść z tego lasu, trzeba pójść jeszcze tą asfaltową drogą. Więc jeżeli tak, to w tym momencie zakończę odcinek. A oddajemy Lenorze, dobrze, że nie musimy się wracać do miasta, bo my się striggerował, szczerze mówiąc. Naprawdę, striggerowałbym się. Jeszcze Moonstone dostałem, nie przyda mi się w ogóle, ale spoko, że dostaję. Dobra, idzie sobie. Właśnie nie wiem, czy to nie trzeba asfaltową drogą, bo oni stamtąd przyszli. Berg w sumie stamtąd nie przyszedł. Ale zobaczmy, co tu mamy.
Miracle Seed. No akurat nie mam trawiastego Pokemona. Tak, tutaj idziemy na asfaltową drogę. Dobra, nie. Wiecie? Nie, nie, nie. Ja w tym momencie zakończę odcinek, bo po prostu wiem, że jeszcze nie przeszliśmy tego lasu, ale trzeba zakończyć ten odcinek, ponieważ już długo nagrywam. Ja się z wami żegnam. Do widzenia i pa pa.